Cześć, witam Cię w recenzji elektronicznej maszyny do szycia marki Janome. Jakiś czas temu marka Janome wypuściła na rynek kolejny, nowy model maszyny elektronicznej. Czy ma to sens? Czy doszły tu jakieś nowe funkcje, które rzeczywiście zrewolucjonizują Twoje szycie? Będziemy szukać odpowiedzi na to pytanie w tej recenzji, bo pokażę Ci, jakie udogodnienia i jakie parametry ma ten model. Tytułem wstępu podpowiem Ci tylko, że jeśli szukasz maszyny, która będzie się nadawała do częstego, intensywnego szycia różnorodnych, grubych, od cienkich po elastyczne materiałów, to to jest model, na który warto zwrócić uwagę i obejrzeć tę recenzję do końca.
Model Janome 780 DC jest naprawdę bardzo łatwy do nawlekania i z tym procesem poradzi sobie naprawdę nawet osoba bardzo początkująca. Ścieżka nawinięcia nitki dolnej jest bardzo czytelna. Maszyna jest wyposażona w wbudowany nawlekacz igły, dzięki czemu, jak widzisz, nawlekanie igły jest rzeczywiście bardzo proste. W maszynie znajduje się również nawlekacz chwytacza dolnego, co oznacza, że szpuleczkę z nitką wrzucamy, wprowadzamy nitkę w tunel i voilà. Maszyna jest gotowa do szycia. Model Janome 780 jest wyposażony w kilka bardzo przydatnych funkcji. Możemy szyć za pomocą przycisku Start-Stop. Szycie wstecz ustawiamy za pomocą przycisku. Możemy wykonywać punktowe ryglowanie. Możemy ustawiać sobie igłę w pozycji górnej lub dolnej, również za pomocą przycisku. I możemy korzystać z przycisku nożyczek, które obetną nam nitkę górną i dolną. Ponadto maszyna jest wyposażona w regulację prędkości szycia, dzięki której możemy ustawiać tempo, ilość wkłuć igły na minutę. W modelu 780 możesz otworzyć pokrywę boczną. Dzięki temu dużo szybciej i łatwiej wyczyścisz maszynę oraz sprawdzisz, czy nie wkręciła się nigdzie nitka. W maszynie znajduje się rozbudowana regulacja docisku stopki, bardzo wygodnie dostępna z góry. Model 780 DC ma bardzo dobrze zbalansowane naprężenie dla ściegu prostego, co oznacza, że nawet na pojedynczej warstwie materiału ścieg będzie wyglądał ładnie i równo, zarówno na wierzchniej warstwie, jak i na spodniej warstwie materiału. Duży wybór ściegów. Te, które są najczęściej wykorzystywane, znajdziesz na głównym panelu, a pozostałe znajdują się na plakietkach, które możesz wyciągnąć wygodnie z boku korpusu maszyny.
A teraz zobacz, jakie ściegi można stworzyć za pomocą tego modelu. Wyszyjemy sobie te, które są najbardziej popularne, praktyczne i też najczęściej przydatne. Ścieg prosty, ścieg overlockowy, który wykorzystasz do zszywania i obrzucania, ściegi do cerowania. W maszynie znajdują się również ściegi dekoracyjne, które służą do wykańczania krawędzi w wiosennych, letnich, delikatnych ubraniach, takich jak bluzki czy sukienki, oraz ściegi dekoracyjne, które wykorzystasz do ozdabiania ubrań wewnątrz. W modelu 780 z przodu znajduje się schowek, a w nim stopka do obszywania dziurek. Tutaj wkładamy guzik, wymieniamy stopkę. Wystarczy tylko kliknąć, stopka jest już zamontowana. Opuszczamy specjalny trzpień pionowy. Wybieramy program obszycia dziurki, a jest w tej maszynie ich kilka do wyboru. Po wybraniu programu ściegowego podkładamy materiał pod stopkę i możemy teraz wyszywać dziurkę. Możemy do tego wykorzystać przycisk Start Stop zamiast szycia za pomocą rozrusznika nożnego. Oto najważniejsze ściegi, które wyszyłam na tej maszynie. Wszystkie równe, ładne i proporcjonalne. W modelu 780 DC znajduje się również podziałka na płytce ściegowej, metalowej, dzięki której równo poprowadzisz linię szycia względem oznaczeń na płytce. W maszynie znajduje się rozbudowany transport, dzięki któremu prowadzenie materiału będzie jeszcze bardziej równomierne i płynne. W zestawie standardowym z maszyną znajdziesz całkiem sporo akcesoriów, duży wybór stopek, igieł zapasowych, trzpienie i blokery potrzebne do montażu szpulki z nicią, zapasowe szpulki, prójkę, prowadnik krawędziowy. Wszystkie te akcesoria są dostępne z każdym modelem Janome 780 DC i znajdziesz je zawsze w wyposażeniu standardowym dołączonym przez producenta. Do tego walizka, inaczej jeszcze mówiąc sztywny pokrowiec, za pomocą którego zabezpieczysz maszynę przed kurzem.
W przedziale cenowym, w którym dostępny jest ten model maszyny do szycia, ciężko byłoby znaleźć maszynę o podobnej ilości funkcji i parametrów. Ale abstrahując od samych aspektów technicznych i tabelek, to co jest bardzo fajne w tej maszynie, to to, z czego wykonana jest sama obudowa. Nie jest to śliski, błyszczący plastik, tylko bardziej matowe i chropowate tworzywo, co sprawia, że maszyna jest łatwiejsza do czyszczenia, nie przebarwia się po czasie i jest po prostu wygodniejsza do szycia, jeśli chodzi o to, czy materiał ześlizguje nam się z powierzchni szyjącej.
A największe plusy to otwierana obudowa, rozbudowany docisk stopki, rozbudowany transport pod stopką. To, o czym nie mówiłam, to 45-watowy silnik, więc jak na maszynę elektroniczną jest to naprawdę mocny model, więc spokojnie przeszyjesz tutaj i grubą dzianinę, i kilka warstw jeansu, ale też przez to rozbudowanie spokojnie poszyjesz tutaj cienkie i trudne, na przykład koronkowe materiały. Polecam Ci bardzo serdecznie ten model, a jeśli w trakcie oglądania przyszły Ci do głowy jakieś pytania, to koniecznie zostaw komentarz na dole i dryń, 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 pamiętaj o subskrybowaniu naszego kanału, żeby nie ominęły Cię kolejne treści, które tutaj wrzucamy.